Siemano mordeczki, Kalus z tej strony i witam was w kolejnym poradniku do CS-a 2. Poprzednie dwa poradniki zrobiły mega robotę, a w komentarzach podsuwaliście mi pomysły na kolejne odcinki. Odnosząc się do komentarzy, jakie pisaliście, wpadłem na pomysł, że poradniki będą składać się głównie z waszych pytań i moich odpowiedzi w postaci filmu. Jeszcze raz dzięki wszystkim za pozytywne oceny oraz komentarze pod ostatnimi poradnikami. A na ekranie wyświetla wam się właśnie 10 ostatnich subskrybentów. Dzięki bardzo i witam w ekipie. Z racji tego, iż zwycięzca konkursu z pierwszego odcinka nie zgłosił się, dlatego dziś podbijamy stawkę i do wygrania macie te oto dwa skiny. I standardowo, aby je wygrać, wystarczy subskrybować kanał, polubić ten materiał, a w komentarzu, tym razem prócz napisania, co chcecie poprawić w waszej grze, dodatkowo zostawić trade link. Tyle ode mnie, lecimy z odcinkiem. Nie wspomniałeś, że te ćwiczenia poprawiają tak zwane flickshoty, ale każdy gra na innej rozdzielczości i ważne jest też, jak nie najważniejsze, strzelanie full auto. Wtedy lepiej skupić się na kontrolowaniu rozrzutu najtrudniejszych broni podstawowych typu AK-47. Pierw dobieramy sensitivity i DPI myszki, tak by najlepiej nam się trafiało na fullu. Dopiero później zaczynamy bawić się we flickshotowanie. Wielu graczom skróci to czas niepotrzebnych nerwów w trakcie rozgrywki. Jedziemy z odniesieniem się do pierwszego komentarza, czyli nauka tego full auto. Jak nauczyć się full auto? Jest taka fajna mapa, która się nazywa Recoil Master i tutaj macie każdą broń, z której można nauczyć się strzelać full auto. I teraz jak dokładnie to działa? Już Wam pokazuję. Tutaj macie taką zieloną kropkę i w momencie, w którym zaczniecie strzelać, to ta zielona kropka będzie szła tutaj za tymi czerwonymi. I to jest recoil z danej broni. Pokażę Wam teraz, jak to działa z kałacha. Skupiacie wzrok tylko i wyłącznie na tej zielonej kropce i zobaczcie, 16 strzałów trafiłem, 6 nie trafiłem. Jedziemy jeszcze raz. Tym razem 18 strzałów trafionych, 4 nietrafione. I teraz sobie zmienimy broń na przykład na M4A1S i jedziemy z tematem. No tu 13 strzałów trafionych, 1 nietrafiony, no ale ta broń ma bardzo mało naboi akurat. 15 na 3, bardzo dobrze, 2 gdzieś tam w ogóle poleciały. Czyli zobaczcie, na 20 pocisków 15 leci w przeciwnika. I poświęćcie sobie tak naprawdę, nie wiem, jak zaczynacie swoją przygodę z CS-em, nie wiem, 10 minut z każdej broni dziennie i w pewnym momencie zobaczycie, że to full auto faktycznie działa trochę lepiej, trochę skuteczniej. Ale ja i tak będę powtarzał, że dla mnie to full auto w CS2 nie jest aż tak skuteczne, jak było w CSGO i bardziej polecam strzelanie z takich krótkich serii bądź pestek, ale do tego przejdziemy sobie na późniejszym etapie, także jeżeli chcecie nauczyć się strzelać full auto, bardzo polecam tą mapę, link oczywiście w opisie. W następnym odcinku chciałbym zobaczyć film o jakichś ciekawych pozycjach na mapach. Jeśli chodzi o pozycję na mapach i zaskoczenie przeciwnika, o tym zrobię osobny materiał. Natomiast chciałbym Wam teraz pokazać jeden klip z mojego ostatniego meczu i zaraz Wam wyjaśnię, o co mi dokładnie chodzi.
Tu.
Och. Gra na słuch oraz gra na czas jest niezwykle ważna. Zobaczcie, jest sytuacja 2 na 2. Schowałem się za boksem i czekałem na planta. Gdy usłyszałem planta, oddałem dwa strzały, schowałem się i czekałem na kolegę z drużyny, zyskując kolejne sekundy. Gdy usłyszałem, że jeden tero mnie dojeżdża, zaryzykowałem, zdobyłem łatwego fraga i w tym momencie kolega z konekta wychylił i we dwóch wygraliśmy rundę. Ja zagrałem na czas, dzięki czemu on mógł do mnie dobiec. Dlatego pamiętajcie, nie podpalajcie się w danej sytuacji, tylko grajcie mądrze, nasłuchujcie przeciwników i przede wszystkim gra zespołowa jest kluczem do sukcesu. Pewność siebie i głowa. Żeby robić fragi, trzeba nastawić się na to, że to wy wychodząc na dany bombsite zabijecie przeciwnika, nie on was. Dlatego najgorszym błędem, jaki popełniają osoby, szczególnie w niższych rangach, jest wchodzenie zawsze jako ostatni z myślą, że inni zrobią resztę roboty i zabiją całą drużynę. Musicie próbować. Ja też mam takie dni, gdzie kompletnie mi nic nie wychodzi, ale próbuję, nie poddaję się i przede wszystkim nie rage'uję. Najgorsze co może być, to nagle w trakcie meczu denerwować się i wyzywać swoich kolegów z drużyny i mieć podejście, że chcę jak najszybciej skończyć ten mecz. Dlatego pamiętajcie, gra toczy się do ostatniej rundy i z każdego wyniku da się wrócić. Może filmik ze smokami jakiś. Jeśli chodzi o granaty, w warsztacie jest sporo map do trenowania smoków i mołotowów. Na takich mapach nauczycie się rzucać granaty po stronie Tero, jak i CT na każdą pozycję. Tutaj na przykładzie macie Mirage i jak to wygląda. Opisana jest każda pozycja do rzucania granatów, także wejdźcie i ćwiczcie, bo granaty to połowa sukcesu wygranej rundy. Gra solo nigdy do łatwych nie należała, tak więc jak znaleźć osoby do gry? Nie jest to trudne, na Facebooku jest wiele takich grup do szukania ludzi na wspólne gry w CS-a. Jeżeli zaczniecie tam szukać osób chętnych do gry, odradzam wam grania z osobami z dużo wyższymi ratingami od waszego. Starajcie się znaleźć osoby, które poziomem będą zbliżeni do was. Co do waszego movementu. Większość powiedziałem w poprzednim odcinku, tutaj link do tej karty wyświetla się nad moją głową, ale nie powiedziałem o jednej ważnej rzeczy. Bo dużo osób jak się porusza, no to porusza się w ten sposób, że się po prostu nagle zatrzymuje, puszczając klawisz. Tak się nie robi. Jeżeli wychylacie już w ten sposób, to musicie połączyć wasze palce jakoś tak, nie wiem, złączyć to, żeby te wciskanie AD było tak, że jak wciskacie A, nagle wciśniecie D, to zatrzymacie się i macie idealnie celownik na głowie przeciwnika. Bo po prostu idąc na przykład w prawo, zobaczycie kogoś i puścicie po prostu przycisk D, no to ciężko jest trafić tego heada. To ja akurat teraz trafiłem, ale w większości przypadków tak nie wychylam, praktycznie nigdy tak nie wychylam, tylko po prostu klikam jakby odwrotny guzik. I chodzi o to, żebyście po prostu idąc na przykład w lewo, nagle kogoś zobaczycie, wciskacie D, zatrzymujecie się i w tym momencie macie idealny strzał na głowę przeciwnika. Pokażę wam mniej więcej, o co mi teraz chodzi.
O coś takiego chodzi, że w momencie, w którym widzicie przeciwnika, idziecie w lewo, zobaczcie, zatrzymujecie się wciskając po prostu D, albo idąc w prawo, trzymacie D, zobaczcie kogoś, wciskacie A i macie celownik idealnie na głowę. Poćwiczcie to sobie na botach, a później spróbujcie zrobić to na deathmatchu, bo gwarantuję wam, że w taki sposób jak się będziecie wychylać stopniowo AD, AD, to naprawdę będziecie robić mega łatwe fragi, znaczy łatwe, przede wszystkim będziecie bardziej skuteczniejsi w tym, co robicie. Także polecam wam wejść na boty, potrenować sobie i wdrożyć to później w mecz. Oglądajcie pro scenę. Patrząc na zagrania różnych prograczy, będziecie w stanie zobaczyć, jak robią to oni. A nie oszukujmy się, oni są w tym najlepsi. Przypatrzcie się, jak zachowują się w danej sytuacji, czy to w klaczu 1 na 3, czy od samego początku wejścia, bądź odbicia danego BS-a. Starajcie się przełożyć ich zachowania do waszej gry i zobaczycie poprawę w swojej grze. Ja też oglądam proscenę i z pozoru może wydawać się to głupio, bo przecież jak oglądając grę innych, ja mogę poprawić swoją grę. Dla mnie też wydawało się to głupim pomysłem, ale uwierzcie mi, że w małym stopniu to pomaga. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam o konkursie z początku filmu. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, standardowo zachęcam do zostawienia oceny, a nowe osoby do subskrypcji kanału. Tyle ode mnie, widzimy się już niedługo. Siemanko!